Witam Was serdecznie. Mam dla Was wyjątkową niespodziankę. 25 lat mojej pracy i wiedzy możecie kupić już teraz. Napisałem pięknego e-booka dla Was z panią doktor. Prawdopodobnie to będzie pierwszy e-book taki w Polsce. Kup go teraz.
Hej, witam Was serdecznie. Bardzo ciekawy dzisiaj temat kobiety i pieniądze. Czy pieniądze pomagają w poderwaniu <laughs> kobiety i czy dzięki pieniądzom możemy mieć każdą kobietę? Na pewno pieniądze pomagają, nie będziemy się oszukiwać, ale nie możemy mieć każdej kobiety dzięki temu, że mamy pieniądze. Dam takie dwa przykłady facetów z życia, którzy mają pieniądze, a tak naprawdę jeden ma kobiety, drugi nie ma tych kobiet. Jeden z tych przykładów to jest chłopak, który dobrze wygląda, jest inteligentny, jeździ autem zawsze na około pół miliona złotych, myślę, i na weekend ma do wydania zawsze około 10-20 tysięcy złotych. Więc jakieś tam luźne parę groszy ma. I tak naprawdę ten chłopak od zawsze, kiedy go znam, to żali się, że ma problem z kobietami. Tylko kobiety, które tak naprawdę są płatne, <laughs> on robi na nich wrażenie. A inne siedzą gdzieś z nim razem w knajpie, to piszą sobie SMS-y, w ogóle jakby nie zwracały za mocno na niego uwagi. To jest jeden przykład z faceta, którego znam. Drugi z kolei, mając pieniądze, no wiadomo, nie oszukujmy się, ale ma również temperament, charakter i tą charyzmę. Ma multum kobiet. Po prostu jedna za drugą przychodzi pod ten dom i proszą się, żeby się z nim spotkać. Dlaczego nagrałem ten film? Nagrałem ten film, żebyście wiedzieli o tym, że mając pieniądze luźne, nie wiem, dziesiątki, setki tysięcy, miliony złotych, tak naprawdę one są jakby dodatkiem i pomagają w uwodzeniu kobiet, ale jeżeli nie masz charakterów, nie masz pewności siebie, nie masz ciekawej osobowości, to zmartwię cię, bo większość kobiet będzie albo poza twoim zasięgiem, a jeżeli będą w twoim zasięgu, to niestety tylko i wyłącznie bardzo często dla twoich pieniążków, a po chwili te pieniążki mogą ci jeszcze pozabierać. Więc proponuję od dzisiejszego dnia, nawet jak jesteś bardzo zamożnym człowiekiem, Kształć się, edukuj i poprawiaj swoją pewność siebie, żebyś nigdy, ale to przenigdy nie mówił, że masz problemy z kobietami, że kobiety są dziwne, że kobiety są takie i to ty w tym momencie wykładaj karty, a nie kobiety, żeby wykładały tobie. Mam nadzieję, że odcinek wniósł ci jednej, czy drugiej, czy setnej osobie do głowy parę mądrych informacji. Ja osobiście mogę was pozdrowić z pięknego Szczecina. Byście spojrzeli <laughs> sobie na łabędzie. No i co? I życzę jak najwięcej podbojów i udanych randek. Hej!